Naszym gościem jest siostra Danuta. Siostra Danuta dzisiaj obchodzi swój taki mały jubileusz. Po raz który siostro jest siostrą na pielgrzymce?
Po raz 25.
Po raz który z naszą grupą?
21 raz z grupą Świecie. 4 lata. Albo się dobrze nie doliczyłam, 5 chodziłam z grupą fordońską. Wtedy jeszcze grupa Świecie nie chodziła.
Siostro, czy mogłaby siostra tak może przybliżyć swoją pierwszą pieszą pielgrzymkę na Jasną Górę? Jakie wrażenia, jakie odczucia i co tak naprawdę siostrę zafascynowało i dlaczego siostra chce chodzić nadal na pielgrzymki i chodzi w sumie siostra?
Tak, moja pierwsza pielgrzymka była najpiękniejsza i chcę ci powiedzieć, siostro i bracie, że pierwsza pielgrzymka jest zawsze najpiękniejsza. Kiedy zaczynałam swoje pielgrzymowanie, moje odczucia już po 20 kilometrach były negatywne. Absolutnie. Uznałam, że wszyscy pątnicy, którzy idą, tu jest ich miejsce, moje nie. Bolały mnie nogi, było mi gorąco. Właściwie to nie wiedziałam, po co idę. Ale nie było czasu na rozmyślanie, bo postój minął, zbieraliśmy się do marszu, więc ruszyłam dalej. Potem był drugi postój, potem był trzeci postój, potem minął dzień. Życzliwi pielgrzymi pocieszali mnie, że będzie coraz lepiej. No, jest zmęczenie, trzeba to przetrwać. Ale chcę ci powiedzieć, siostro i bracie, że to wszystko trzeba przeżyć, że to wszystko trzeba przeżyć sercem, bo jeżeli nie masz tego w sercu, jeżeli po prostu idziesz dlatego, że idziesz, to nie ma sensu. Bardzo cieszyłam się, kiedy byliśmy na półmetku już, czas płynął dzień po dniu, zbliżałam się do końca tak jak inni. A najpiękniejszym momentem był moment, kiedy stanęłam przed matką, kiedy dane mi było spojrzeć w twarz, kiedy usłyszałam z Jasnej Góry: stańcie i pokłońcie się matce, ucałujcie tą świętą ziemię. Tego momentu nigdy nie zapomnę do końca swojego życia. Bardzo się cieszę, że Bóg mnie do tego powołał. I chciałam powiedzieć, Dzisiaj padło takie pytanie, co to jest szczęście? To jest, bracie i siostro, moje szczęście, że mogę tu być z tobą, że mogę z tobą iść. I to, że pytasz mnie, czy mi coś pomóc, czy mi podać rękę, czy chcę łyk wody. To, że zwracasz na mnie uwagę, mimo to, że jesteś młodsza ode mnie o kilkanaście lat. I za to ci serdecznie, siostro i bracie, dziękuję.
Siostro, obchodzimy dzisiaj 25-lecie twoje, ale taką mam cichą nadzieję po tym, co teraz usłyszałem, że będziemy obchodzić i 30, i 35. I teraz tak chciałbym się zapytać, czego możemy życzyć? Przede wszystkim pewnie zdrowia, wytrwałości, ale czego jeszcze?
Bracie, tak, musimy życzyć sobie nawzajem. Musimy być silni Bogiem. Między innymi dlatego idę, bo o Chrystusa dzisiaj trzeba walczyć. Czasy są bardzo trudne, bardzo wiele przeszkód stoi na naszej drodze. Ludzie są życzliwi, ale są i tacy, którzy ignorują nas, wyśmiewają się. I my nie możemy się dać. Musimy bronić Boga, musimy bronić Kościoła, musimy bronić naszych parafii. Na tych pielgrzymkach wiele w moim życiu się wydarzyło, wiele. Byłam uczestnikiem ślubu, co było niemożliwe. Może nawet niektórzy nie potrafią sobie tego wyobrazić, ale chcę powiedzieć, korzystając z tego, że jestem tu przy tym mikrofonie, chcę powiedzieć, byłam też uczestnikiem wielu uroczystości, wielu prymicji kapłańskich, gdzie zdaję sobie sprawę, że gdyby nie pielgrzymki, pewnie nigdy, nigdy nie byłabym na takiej uroczystości. Nigdy. Moja wiara pogłębia się, czuję Pana Jezusa. Chciałam jeszcze nadmienić, że dane mi było wziąć udział w uroczystościach prymicyjnych naszego księdza biskupa Śmigla. Chodziliśmy do tego samego kościoła, mieliśmy tego samego wychowawcę. Bardzo się cieszyłam, że mogłam pojechać, a potem być uczestnikiem jego mszy prymicyjnej w Grucznie. Natomiast niezbadane są wyroki boskie. Ta uroczystość odbywała się w sobotę. Wtedy jeszcze nie wiedziałam, że za tydzień o tej porze przyjadę do Pelplina znowu.
Na bardzo smutną uroczystość. Odszedł, tak wiele razy do nas przyjeżdżał, jak pamiętacie, ksiądz biskup Jan Bernard Szlaga. Wielki nauczyciel, wielki człowiek i właściwie po jego śmierci odkryłam jeszcze więcej. Zostawił diecezję gotową, zostawił księdzu biskupowi Śmiglowi to wszystko, co właściwie upracował przez te wszystkie lata. Ale Pan Bóg czuwał, ani na chwilę nie zostawił diecezji samej. Tak się zdarzyło, że to trwało tylko kilka dni, bo w sobotę była msza święta prymicyjna biskupa Śmigla, a na drugą, a w środę, tak, w środę odszedł biskup Jan. Bardzo, bardzo mile wspominam jego przybycie. Kiedy witałam go na Jasnej Górze przez ileś lat, czy biskupa Piotra, pamiętam te słowa, jak zawsze mówili, jeżeli Bóg pozwoli. I chcę ci, bracie, odpowiedzieć na to pytanie. Na pewno pójdę. Na pewno, jeżeli Bóg pozwoli.
To się cieszymy i dziękujemy tutaj za wywiad siostrze Danucie Pietrzak.
To było.